Dzień dobry, Piotr Witek, Autospot, samochody używane klasy premium. Dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na temat karbonu, czyli włókna węglowego. Przepiękny, szlachetny materiał podkreślający sportowy charakter samochodu. I chyba nie ma lepszego modela, a tak właściwie modelki, żeby Wam to pokazać, niż ta piękna Alfa Romeo Giulia w wersji Quadrifoglio 2.9 V6, 510 koni, napęd na tylne koła. Silnik inspirowany bratem bliźniakiem 3.8 V8 z Ferrari w indywidualnym, specjalnym dla tej wersji malowaniu Montreal Green. Ale wracając do naszych karbonów, zobaczcie. Zaczniemy sobie od tylnej części nadwozia. Na klapie bagażnika średniego rozmiaru lotka. Następnie dach z włókna węglowego. Każda Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio ma dach z włókna węglowego, żeby obniżyć masę samochodu oraz obniżyć środek ciężkości. Natomiast fabrycznie jest on lakierowany na kolor nadwozia, a opcjonalnie producent daje możliwość wyeksponowania dachu z włókna węglowego. Taką właśnie opcję wybrał klient, który zamawiał ten samochód w salonie i tym sposobem nasze oko może cieszyć potężny płat, który jest widoczny na dachu. Obudowy lusterek, dokładki progów, również jest to włókno węglowe, zaczęło trochę kropić, więc nie widać tego zbyt wyraźnie. Zobaczcie na wnętrze, też są akcenty obudowy klamek, listwy progowe, wstawka na kole kierowniczym, tunel środkowy. Jak już jesteśmy w środku, otworzę sobie maskę, bo całkiem sporo karbonu znajdziemy również z przodu. Charakterystyczny dla Alfy Romeo grill w kształcie tarczy Scudetto, również wykończony taką ozdobną listwą z włókna węglowego. Przedni splitter niezbyt pokaźnych rozmiarów, natomiast posiada on sterowniki hydrauliczne, które go opuszczają, zmieniają jego kąt natarcia i tym samym zwiększają siłę docisku na przedniej osi. I na deser lekka jak piórko maska, również wykonana z włókna węglowego. Tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Cześć.